Witam wszystkich słuchaczy. Z tej strony Damian Kołodziej, a to już kolejny odcinek Dziennika Budowy Firmy z moim udziałem, na który oczywiście serdecznie zapraszam. W poprzednim moim odcinku zrobiliśmy pierwszy krok w kierunku pracy z kampaniami Google Ads, czyli opowiedziałem o tym, jak założyć i jak skonfigurować swoje konto reklamowe. Dzisiaj chciałbym wykonać z Wami kolejny krok i opowiedzieć nieco więcej o planerze słów kluczowych oraz o planowaniu budżetów reklamowych w wyszukiwarce. Zanim jednak przejdę do tematu dzisiejszego podcastu, uskutecznię małą autopromocję. Od jakiegoś czasu intensywnie pracuję nad kompleksowym szkoleniem online na temat reklam Google Ads w ramach Akademii Fox Strategy. Już teraz możecie korzystać z wiedzy naszych specjalistów SEO i zamawiać sprytny kurs SEO na stronie, uwaga podaję, kurs.foxstrategy.pl. Natomiast od połowy stycznia dostępny będzie również mój autorski kurs Google Ads. Obserwujcie media społecznościowe Fox Strategy, bo wkrótce pojawi się więcej szczegółów na temat mojego kursu. Dobra, to już koniec ogłoszeń parafialnych, a teraz przerwa na dżingiel.
Cześć, tu Ewelina.
Cześć, tu Kasia.
Cześć, z tej strony Oktawian.
Cześć, z tej strony Ola.
Cześć, z tej strony Dawid.
Cześć, z tej strony Kamil.
Hej, z tej strony Damian.
Cześć, tu Agata.
To jest podcast Dziennik Budowy Firmy według Fox Strategy.
Temat planera był już wcześniej przeze mnie zajawiany w 19. odcinku Dziennika Budowy Firmy, w którym opowiadałem to o tym, jak dobierać skuteczne słowa w kampaniach Google Ads, ale chciałem do tego tematu wrócić i omówić go nieco bardziej szczegółowo właśnie dzisiaj. Jest to temat dość ważny, ponieważ wiedza na temat planera przydaje się w wielu obszarach szeroko pojętego marketingu online. Z planera słów kluczowych można oczywiście korzystać, gdy chcemy zbadać, jakich słów kluczowych używają nasi potencjalni klienci, ile będzie kosztowała nasza kampania reklamowa oparta na konkretnych frazach, jak duża jest konkurencyjność na dane zapytania, czyli inaczej mówiąc, czy dana fraza jest często wykorzystywana przez innych marketerów, czy też nie, skąd pochodzi nasz potencjalny ruch oraz na jakich urządzeniach najczęściej wpisywane są dane frazy do wyszukiwarki. Są to informacje, które interesują nie tylko nas, specjalistów Google Ads, którzy planują działania reklamowe dla swoich klientów, ale przede wszystkim interesuje to też same firmy, które bardzo często już na etapie oferty potrzebują wiedzy o tym, ile będą kosztowały reklamy i jaki ruch sprowadzą tym samym na stronę. Planer słów kluczowych jest więc bardzo przydatnym narzędziem na etapie estymowania kosztów reklamowych.
Bardzo często pozwala to nam, marketerom, sprowadzać na ziemię potencjalnych klientów, którzy planują podbić rynek online, nie wiem, z budżetem rzędu 1000 zł na emisję reklam. Wychodzę z założenia, że w biznesie trzeba być szczerym od samego początku, więc taki planer słów kluczowych pozwoli mi jasno wykazać, że na przykład dla danej branży proponowane budżety są zdecydowanie za niskie, by móc rywalizować z konkurencją w wyszukiwarce. Jeżeli, dajmy na to, dla wybranych 10 fraz, na które planujemy się reklamować, średni koszt kliknięcia w reklamę wynosi 5 zł, to przy założeniu, że średni współczynnik klikalności w reklamy wyniesie 10%, no to takie kampanie reklamowe wygenerują miesięcznie około 2000 wyświetleń i 200 kliknięć za te promowane 1000 zł. Dobra, tak w głowie to policzyłem, więc jest chyba ok. A prosty rachunek 10%, no tak. No okej, dobra. Taki wynik to kropla w morzu potrzeb i ułamek tego, co można osiągnąć, zwłaszcza gdy planer jasno wykazuje, że na te słowa kluczowe potencjał jest znacznie wyższy i wynosi na przykład, nie wiem, 30 tysięcy wyświetleń miesięcznie i wymaga około 15 tysięcy złotych budżetu reklamowego. No oczywiście po to, żeby móc wyświetlać się cały czas i nie tracić kontaktu z potencjalnym klientem w wyszukiwarce. Proponowany budżet w wysokości 1000 zł być może pozwoli uszczknąć nam kawałek z tego tortu i wygenerować sprzedaż lub inny cel biznesowy dla naszego klienta, ale będzie to wymagało niemałej gimnastyki po stronie marketera, co też może przełożyć się na dodatkowe koszty. Specjalista z agencji oszacuje bowiem swój czas pracy i wyceni odpowiednio taki projekt. Niekiedy koszt obsługi może przekroczyć koszty na samą emisję reklam, co dla niektórych przedsiębiorców może być i zazwyczaj bywa mocno szokujące. Mnie to nie dziwi, zważywszy, że sami codziennie wyceniają swoją pracę, więc to powinno być dla nich normalne. Ale do brzegu. Praca nad kampaniami o niskich budżetach i drogich stawkach za kliknięcie sprawia, że każdy grosik na emisję reklam się liczy. Każda drobna zmiana na koncie wpływa na rentowność kampanii i świadomość tego bywa bardzo blokująca dla specjalisty SEM, zwłaszcza gdy mamy do czynienia z kontem reklamowym bez żadnej historii i trudnym klientem oczekującym natychmiastowych efektów. Trzeba bowiem wiedzieć, że praca nad kampaniami Google Ads to proces nie tylko po stronie specjalisty SEM, ale także po stronie algorytmów Google. Specjalista od Google Ads musi przygotować estymację, musi opracować i wdrożyć strategię reklamową, musi monitorować kampanię i je na bieżąco optymalizować. Natomiast same algorytmy potrzebują czasu, by nauczyć się naszego konta, nadążyć nad zmianami i zebrać wystarczająco dużo danych, by móc dzięki tym danym skutecznie docierać do potencjalnych klientów.
Praca na niskich budżetach wydłuża proces nauki, ponieważ cały czas operujemy na niewielkiej próbce danych. Można śmiało powiedzieć, że inwestując większe pieniądze na emisję reklam, kupujemy sobie czas. To trochę jak efekt kuli śniegowej. Gdy rzucamy na start sporą bryłę śniegu, efekty widzimy niemal natychmiast, skalowanie jest szybsze. Oczywiście dochodzi tu jeszcze czynnik ludzki, więc mówię cały czas o sytuacji, gdy kampaniami opiekuje się specjalista, który dokładnie wie, co robi. Co natomiast, gdy klient nie chce zmienić stawki na emisję reklam i upiera się przy tych 1000 złotych dla trudnego i drogiego rynku? Czy rzeczywiście nie da się nic zrobić? Czy trzeba wyciągać z portfela te 15 tysięcy złotych? Nie, oczywiście, że nie. Zawsze jest jakieś wyjście. Można przecież próbować działać na bardzo wąskiej grupie fraz, na przykład w dopasowaniu ścisłym, ale można też zaproponować działania zasięgowe w sieci reklamowej i spróbować budować świadomość marki za pomocą reklam display lub też ograniczyć się do, nie wiem, remarketingu. Z pewnością jest pole do działania, niemniej efekty, o ile się pojawią, przyjdą znacznie później. Tak czy inaczej planer słów kluczowych przydaje się, by zweryfikować swoją strategię i być może zrewidować pojęcie na temat reklam w wyszukiwarce. Miałem kiedyś taką sytuację, że firma poprosiła mnie o ofertę na kampanię reklamową z konkretnym budżetem reklamowym. Moja propozycja miała dodatkowo wpisać się w strategię firmy i zrealizować zamierzone cele kwartalne oraz roczne dla sklepu internetowego, który, uwaga, jeszcze fizycznie nie istniał. Nie było więc żadnych realnych danych, na których mógłbym się oprzeć. Poproszono mnie więc o przygotowanie estymacji, gdzie miałem jasno określoną liczbę sprowadzonego ruchu, średni koszyk zakupowy i współczynnik konwersji. Estymacja za pomocą planera słów kluczowych wykazała, że konkurencja dla tego biznesu jest wysoka, co przełożyło się naturalnie na dość wysokie koszty za kliknięcie w reklamę. Branża natomiast była tak pojemna, że portfolio zapytań nawet tych longtailowych było olbrzymie. Nawet przy założeniu, że uda mi się obniżyć koszt za kliknięcie w reklamę o połowę, koszty pozyskania planowanego ruchu z reklam przewyższały wartość szacowanych przychodów rocznych przez tą firmę. Przy zakładanym średnim koszyku zakupowym i współczynniku konwersji nie widziałem potencjału na to, by sprowadzić z wyszukiwarki ruch, który byłby opłacalny. Dalsze analizy wykazały, że współczynnik konwersji kampanii reklamowej musiałby być 8 razy wyższy, by te kampanie mogły uzyskać rentowność na poziomie 500% i planowane przychody roczne. Natomiast koszty na emisję reklam i tak musiałyby być 10 razy wyższe niż te zaplanowane przez tą firmę. Oczywiście wszystko to i tak było wróżeniem z fusów, bo nie było pokryte żadnymi danymi historycznymi po stronie klienta.
Uświadomiło tylko, że założenia klienta są mocno przeszacowane. Tak więc planer słów kluczowych pokaże nam, jak obszerny jest rynek, jakie są ceny i jaka jest konkurencja. Nie pozwoli nam jednak ocenić jakości sprowadzanego ruchu. To, jak będzie zachowywał się ruch na stronie internetowej, a właściwie jak będzie się zachowywał klient, to czy będzie kupował nasze produkty, czy wypełniał nasze formularze kontaktowe, to w dużej mierze zależy od tego, jak skonstruowana jest sama strona internetowa, jak wygląda oferta na tle konkurencji i jak przygotowana jest komunikacja. Sama reklama nie zdzieła cudów, to tylko jeden element w całej dużej układance. Natomiast planer słów kluczowych możemy wykorzystać jeszcze na kilka innych sposobów. To też narzędzie, z którego chętnie korzystają specjaliści SEO. Pozwala ono bowiem zbadać potencjał danych słów kluczowych w wyszukiwarce oraz zbadać, jakie jeszcze frazy dla danego biznesu są popularne, z jakich fraz często korzystają potencjalni klienci, by znaleźć daną usługę czy dany produkt w internecie. To także narzędzie, z którego mogą korzystać copywriterzy. Dzięki temu mogą wzbogacić swoje teksty o popularne zapytania. Narzędzie to jest przydatne zwłaszcza dla copywriterów mocno współpracujących ze specjalistami SEO. Planer słów kluczowych służy także marketerom do wyszukiwania nowych potencjalnych fraz, które można wykorzystać w aktualnie działającej kampanii. Przydatną funkcją jest możliwość eksportowania znalezionych w planerze słów kluczowych od razu do konkretnej kampanii na naszym koncie reklamowym. Pracując z planerem słów kluczowych, należy na samym początku przygotować sobie narzędzie do pracy. Mam na myśli tutaj planer słów kluczowych. Musimy przede wszystkim ustawić język, którym posługuje się nasz potencjalny klient. W przypadku planowania kampanii dla polskiego klienta ustawiamy oczywiście język polski, nawet jeśli kierujemy reklamy do naszych rodaków mieszkających za granicą. Idąc za ciosem, nie zapominajmy o geolokalizacji. Jeżeli kierujemy reklamy do Polaków mieszkających np. w Wielkiej Brytanii, to musimy wybrać Wielką Brytanię z dostępnych w panelu lokalizacji. Jeżeli kierujemy nasze reklamy do sklepu internetowego na całą Polskę, postępujemy analogicznie i wybieramy Polskę spośród dostępnych krajów. Bardzo ważne, uwaga teraz, dla biznesów lokalnych ustawiamy miejscowość, w której prowadzimy biznes. Pozwoli nam to ocenić realny ruch i koszty dla naszych reklam. Przecież nie ma sensu promować usług szewca z Wrocławia dla klienta, który mieszka na przykład w Gdańsku czy w Warszawie. Teraz możemy zacząć szukać fraz do naszych kampanii. Mamy do wyboru kilka możliwości. Możemy zacząć wpisywać słowa kluczowe, które uznajemy, że są ważne dla naszego biznesu i mogą sprowadzić wartościowy ruch.
Narzędzie na ich podstawie zaproponuje nowe słowa, których być może wcześniej nie planowałeś używać lub nie zdawałeś sobie sprawy, że są one stosowane przez potencjalnych klientów. Kolejny sposób oparty jest na naszej witrynie. Planer słów kluczowych może bowiem zaproponować nam inne słowa, gdy podamy w narzędziu naszą stronę internetową, dla której przygotowujemy estymację i dobieramy słowa kluczowe. Narzędzie odczyta treść naszej witryny i na podstawie zawartości tekstowej strony zaproponuje słowa kluczowe, które najlepiej pasują do serwisu. Im więcej wartościowego kontentu na stronie internetowej, im bardziej zoptymalizowana strona pod kątem SEO i słów kluczowych, tym więcej trafnych fraz zaproponuje nam planer słów kluczowych. Kolejną możliwością na otrzymanie propozycji nowych kluczowych fraz jest wybór kategorii, która najlepiej pasuje do Twojej działalności. Pozwala to dowiedzieć się, jakie słowa kluczowe użytkownicy wpisują najczęściej, aby znaleźć produkty i usługi podobne do tych, które chcemy użyć w naszych kampaniach. Nie musimy ograniczać się do jednego z powyższych modelów. Możemy płynnie przechodzić z jednego sposobu na drugi i szukać słów kluczowych jak nam wygodnie. Należy jednak zdawać sobie sprawę, że takich proponowanych przez planer fraz może być naprawdę dużo i niestety dość często większość z nich jest nietrafna. Trzeba więc przebić się przez wszystkie propozycje, by wyciągnąć interesujące nas słowa kluczowe. Aby ułatwić sobie pracę, możemy skorzystać z filtrów. Filtry te pozwolą nam z gąszcza dziesiątek, a czasami nawet setek propozycji wyciągnąć słowa kluczowe zawierające konkretną, ważną dla nas frazę. I tutaj przykład. Mamy stacjonarny sklep rowerowy we Wrocławiu i szukamy w planerze słów kluczowych fraz do naszego lokalnego biznesu. Natomiast otrzymujemy od Google setki propozycji fraz z różnymi miastami i musimy się jakoś w tym odnaleźć. Aby ogarnąć ten wysyp często nieadekwatnych zapytań i wyciągnąć z tego same mięso, wystarczy spośród dostępnych filtrów wybrać ten o nazwie tekst słowa kluczowego. Jak już wybraliśmy ten filtr, należy wpisać hasło Wrocław, czyli miasto, w którym prowadzimy biznes i gdzie znajdują się nasi klienci. Wówczas zobaczymy tylko te słowa kluczowe, które będą zawierały frazę Wrocław. Teraz będzie nam zdecydowanie łatwiej szukać naszych koszernych zapytań pod nasze kampanie reklamowe. Inną metodą na filtrowanie proponowanych słów kluczowych jest opcja wykluczania słów kluczowych. Dzięki temu znacząco ułatwisz sobie analizę gotowego zestawienia. Wyobraźcie sobie sytuację, że mamy sklep internetowy i sprzedajemy rowery przez internet, ale naszym targetem są profesjonaliści i półprofesjonaliści. Mamy więc sprzęt ze średniej i wyższej półki, a taki sprzęt nie jest wcale tani. Szukając dla nas odpowiednich słów kluczowych już na etapie planera, możemy wykluczyć takie zapytania jak tani, używany, komis, dla dzieci.
na komunie, czy też słowo takie jak kradziony. Dobra, to ostatnie to żart, ale nie do końca. Z ciekawości sprawdziłem i według planera słów kluczowych średnia miesięczna liczba wyszukiwania dla słowa kradzione rowery wynosi 140 zapytań. Innymi słowy, każdego miesiąca 140 razy użytkownicy wpisywali to słowo do wyszukiwarki. Tak więc nie chcemy, by takie zapytanie wchodziło w skład naszej estymacji, bo nie chcemy też na takie zapytanie się wyświetlać. Wizerunkowo byłoby to bardzo słabe posunięcie dla naszego biznesu. Dzięki temu lista proponowanych przez planer fraz znowu się zawęża, a my mamy dostęp do bardziej adekwatnych propozycji. Zaznaczamy interesujące nas słowa i klikamy Dodaj do planu. Możemy słowa dodawać zbiorczo, ale możemy też już na tym etapie grupować je i przydzielać do osobnych grup reklam. To już od nas zależy, czy chcemy mieć te frazy uporządkowane na poziomie planera. Zawsze jednak można pobrać plan do pliku CSV i dalej obrobić go sobie ręcznie według naszego uznania. Jeżeli korzystasz z planera, by rozbudować swoje portfolio słów kluczowych w kampaniach, pamiętaj, by oprócz miesięcznej liczby wyszukiwania danego słowa, czyli jego popularności, sprawdzić też konkurencyjność oraz średnie stawki za kliknięcie. Konkurencyjność liczona jest od niskiej aż do średniej i wysokiej i pokazuje, jak bardzo dana fraza popularna jest wśród reklamodawców. Wysoka konkurencyjność słowa kluczowego mówi nam, że o to zapytanie walczy wielu reklamodawców i prawdopodobnie trzeba będzie z nimi rywalizować o pozycję, a co za tym idzie, będą też bardziej kosztowne te frazy niż zapytania o niskim poziomie konkurencyjności. No to jest to całkiem logiczne. Już na tym etapie powinniśmy się zastanowić, czy nas stać na takie zapytanie. Nie musimy jednak walczyć o pierwszą pozycję, ani nawet o górę strony. Być może zadowoli nas możliwość wyświetlania się na samym dole SERP-u, czyli wyników wyszukiwania Google. Oczywiście niższe pozycje to mniejsza szansa na kliknięcie i mniej sprowadzonego ruchu, ale też mniejsze wydatki. Coś za coś. Tak czy inaczej planer podpowiada nam, ile średnio kosztuje kliknięcie w sytuacji, gdy chcemy wyświetlać się na górze strony, a ile, gdy satysfakcjonuje nas szary koniec. Ale nie martwcie się, to nadal pierwsza strona wyników wyszukiwania. Tworząc estymację słów kluczowych za pomocą planera, musisz pamiętać, że historyczne statystyki, takie jak średnia miesięczna liczba wyszukiwań, wyświetlają się tylko dla dopasowania ścisłego danego słowa. Załóżmy na przykład, że Twoje słowo kluczowe to sklep rowerowy. Jeśli chcesz sprawdzić jego średnią miesięczną liczbę wyszukiwań, planer pokaże Ci te same statystyki dla dopasowania ścisłego, niezależnie od tego, czy słowo sklep rowerowy w Twoim planerze ma ustawione dopasowanie przybliżone, ścisłe czy do wyrażenia. Natomiast prognozy natężenia ruchu, czyli np. kliknięcia, koszty oraz stawki, dla słów dodanych do planu uwzględniają typy dopasowania słów kluczowych.
Na przykład na liście słów kluczowych w dopasowaniu przybliżonym brane są pod uwagę wszystkie przypadki pokrywania się tych słów kluczowych. Dlatego też szacowane koszty reklamowe są wysokie. W takim wypadku musimy wejść na listę naszych fraz, które dodaliśmy do planu i zmienić im dopasowanie na ścisłe, by móc zbadać potencjał dla tych konkretnych słów kluczowych. Po zmianie typu dopasowania od razu zobaczymy, jak zmieniają się nam prognozy i koszty reklamowe obniżają się. Więcej o dopasowaniach słów kluczowych mówiłem w 19. odcinku Dziennika Budowy Firmy, więc jeśli chcesz zgłębić ten temat, oczywiście zapraszam. Pamiętaj, by dobrać frazy, które pozwolą Ci odczytać intencje użytkownika. Skup się na słowach kluczowych produktowych, takich jak konkretne nazwy Twoich usług i produktów, ale też kategorii produktów. Używaj haseł brandowych i nie ignoruj zapytań longtailowych, nawet jeśli planer nie wykaże dla nich ruchu, bo może mieć najzwyczajniej zbyt mało danych na ten temat, co nie oznacza, że potencjalni klienci nie wpisują takiej frazy do wyszukiwarki. Unikaj fraz ogólnych, bo nie pozwalają jasno określić intencji użytkownika. Jeżeli jesteśmy producentem napojów gazowanych i chcemy zrobić kampanię na nową linię naszych smakowych toników, nie polecam, by wyświetlać się na frazę tonik. Przecież nie wiemy, czy ktoś szuka napoju, czy kosmetyków do pielęgnacji twarzy, czy demakijażu. Ludzie w internecie tak samo często używają skrótów myślowych, jak w życiu codziennym. Zbliżając się do końca powiem tylko, że planer słów kluczowych to nie jedyne narzędzie, które pomoże nam dobrać frazy dla naszej kampanii i wyestymować koszty. Zdecydowanie jest to rozwiązanie najpopularniejsze i do tego darmowe, ale warto również szukać informacji z innych źródeł. Kolejnym narzędziem od Google'a i do tego również dostępnym za darmo jest Google Trends. Narzędzie pozwala sprawdzić, jak w wybranej przez nas lokalizacji w badanym przez nas okresie zachowują się badane przez nas frazy. Prosty wykres pokazuje, jak liczba wyszukiwania danego słowa kluczowego zmienia się w czasie, czy rośnie, czy spada, czy jest stała, czy są widoczne jakieś trendy, kiedy użytkownicy częściej interesują się danym produktem czy usługą i czy częściej szukają tej frazy w internecie. Google Trends pozwala nam zaplanować działania i wystartować z kampaniami Google Ads w najlepszym czasie dla naszego biznesu. Popularnym narzędziem do analizowania słów kluczowych jest Ubersuggest. Narzędzie niestety nie jest już dostępne w wersji darmowej, trudno. Natomiast znajdziemy je na stronie Neila Patela, który współtworzył takie biznesy jak Crazy Egg czy Kissmetrics. Narzędzie pozwala nie tylko rozwinąć o frazy pokrewne wykorzystywane w wyszukiwarce, ale także proponuje frazy wpisywane przez internautów w wyszukiwarce YouTube czy w wyszukiwarkach sklepowych. I to jest zdecydowany plus narzędzia.
SEMSTORM daje również sporo możliwości marketerom. Nie dość, że pozwala rozwijać portfolio słów kluczowych, pokazuje dane historyczne, trendy, konkurencyjność i średnie statystyki z rynku, to jeszcze pozwala nam sprawdzić, z kim w rzeczywistości będziemy konkurować w wyszukiwarce na dane zapytanie. SEMSTORM pozwala też monitorować reklamy konkurencji. Dnia by nie starczyło, by wymienić wszystkie narzędzia pozwalające nam jeszcze lepiej pracować nad słowami kluczowymi. Każdy specjalista Google Ads ma swoje ulubione, niemniej większość i tak korzysta z Google Ads, z planera Google Ads, do czego gorąco i ja zachęcam. Zachęcam również do tego, by subskrybować Dziennik Budowy Firmy w waszych ulubionych serwisach i aplikacjach podcastowych. Co tydzień mamy dla Was nową porcję wiedzy z różnych obszarów marketingu online. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia w kolejnym odcinku Dziennika Budowy Firmy.